Część społeczeństwa zdziczała, zwracając się ku żywiołom, pierwotnym wierzeniom i naturze w wymiarze uwłaczającej godności ludzkiej. Dzieci, zdziczenie w jedzeniu, zdziczenie w piciu, zdziczenie w używkach, zdziczenie w pożyciu ludzkim. Myślę tu o małżeńskim przykazaniu. To zdziczenie. Pierwotne wierzenia, natura, ekologia, to jest wszystko jedno wielkie dno, które prowadzi nas do totalnego zdziczenia. Jeśli mamy w Amsterdamie domy publiczne ze zwierzętami, no dzieci, tak, no pomyślcie, czego będzie tu? Jeśli mają na zachodzie problem, kiedy dziecku podawać antykoncepcję? Czy już w 10 roku, czy w 12? To wszystko uwłacza godności ludzkiej. Jeśli wartości małżeńskie ma być związek chłopa z chłopem, kobiety z kobietą, dzieci jesteśmy zdziczałym pokoleniem. Raz w życiu nie patrzyłem, oglądałem film z Dalekiego Wschodu, gdzie są restauracje i się zjada dzieci nienarodzone. Płody. Jeśli wy w kosmetykach macie, moi drodzy, płody ludzkie, mamy płody ludzkie w napojach, które pijecie, płody ludzkie w Niemczech dodawali do asfaltu, zwierzęta tak nie zdziczały.